W tym filmie pokażę moduł obrotowy do grawerek laserowych. Dzięki tej przystawce możemy grawerować na przedmiotach o różnych kształtach. Zapraszam na materiał. Jest to przystawka obrotowa firmy Two Trees. Zawartość opakowania. To są wszystkie elementy, które się w nim znajdowały. Instrukcja obsługi. To jest podstawowy element, przystawka z silnikiem i rolkami obrotowymi. Jest ona dość ciężka. Dzięki regulacji rozstawu rolek możemy grawerować przedmioty o różnych średnicach. Moduł obrotowy Two Trees może współpracować z grawerkami różnych producentów. Aby przedmiot umieszczony na przystawce obrotowej zmieścił się pod głowicą laserową, należy grawerkę podnieść. Można to uczynić na przykład za pomocą takich oto nóżek przedłużających. Podłączamy przewody. Dołączone są przejściówki pasujące do grawerek różnych producentów.
Przystawka obrotowa połączona z grawerką. Możemy więc przystąpić do grawerowania. Na początek wygrawerujemy tego orła. W programach, z których korzystamy przy grawerowaniu, należy uruchomić funkcję przystawki obrotowej. Tak to się robi w Lightburn. W narzędziach, w zakładce konfiguracji ustawiamy parametry. Aby pomóc sobie przy ustawieniu przedmiotu pod głowicą, dobrze jest ustawić punkt początkowy zadania na środku. A to rezultat tych ustawień. Wynik bardzo dobry. Tym sposobem możemy grawerować na różnych przedmiotach. Częstym wyzwaniem jest grawerowanie przedmiotów dłuższych, nie mieszczących się na przystawce lub o nieregularnych kształtach. Rozwiązaniem jest użycie regulowanej podpórki podtrzymującej te przedmioty. Rolki w tej podpórce są gumowe i są łożyskowane.
To jest przykład złych ustawień grawerowania. Zamiast grawerowania obrazu został użyty tryb wektorowy. A to spowodowało szybkie ruchy rolek, przedmiot się na nich przesuwał i grawer na przedmiocie jest zniekształcony. Ustawienie grawerowania obrazu linia po linii naprawiło ten problem. Kolejne grawerowanie z użyciem podstawki podtrzymującej, grawerowanie na szkle. Kolejny element przystawki, z którego możemy skorzystać, mini uchwyt tokarski. Możemy do niego dokręcić bolce, dzięki którym będziemy mogli grawerować na przykład obrączki. Są też dwa rodzaje chwytaków. Zmiana przystawki rolkowej w obrotową jest bardzo prosta. Wystarczy zamocować uchwyt do podstawy, założyć pasek i go odpowiednio naciągnąć. Pierwsze wykorzystanie uchwytu – grawerowanie na obrączce ze stali nierdzewnej.
Bez zastosowania tego uchwytu wygrawerowanie tego napisu byłoby niemożliwe. I kolejne zastosowanie uchwytu – grawerowanie na przedmiotach o małej średnicy. Grawerowanie na przedmiotach z uchwytem na zwykłej przystawce rolkowej to spory problem. Można grawerować, ale tylko na niewielkich fragmentach. Dzięki uchwycie z chwytakami możemy teraz grawerować od razu na całym obwodzie. W tym garnuszku ucho jest trochę za duże. Aby było można wykonać cały obrót, należy podnieść przystawkę. Grawerowanie od razu na całym obwodzie napisu czy jakiegoś wzoru nie stanowi teraz problemu. Dzięki uchwytom o takim kształcie i przystawce dociskającej możemy grawerować przedmioty kuliste. Tu mała uwaga do producenta. Sposób mocowania tej przystawki jest niewygodny. Śruby mogłyby być zamienione na jakiś typ szybkozłącza. To są ustawienia, które zastosowałem do grawerowania na przedmiotach typu kula.
Zbliżają się święta, możemy więc bardzo indywidualnie ozdobić bombki choinkowe. Jedyne ograniczenie to to, że średnica obrabianego przedmiotu nie może być większa niż dwanaście centymetrów. To ograniczenie też można by zmodyfikować, odpowiednio przerabiając podpórkę. Podsumowując, moduł obrotowy cztery w jednym firmy Two Trees to bardzo precyzyjny i łatwy w użyciu produkt, zaprojektowany z myślą o potrzebach grawerowania przedmiotów nie tylko płaskich, ale też walcowatych i kulistych. Dla osób, które posiadają już jakąś grawerkę, ten moduł obrotowy znacznie zwiększy możliwości posiadanej maszyny. Dziękuję za uwagę.